Jesteśmy na Beskidzie, bardzo blisko Kasprowego Wierchu. Otoczeni jesteśmy szlakami z praktycznie ze wszystkich stron świata. Oczywiście kolejka dowozi turystów, sporo też turystów dzisiaj wędruje po szlakach pieszo i w tej cywilizacji, tak to można określić, turystycznej, zaobserwowaliśmy na zboczach wschodnich, opadających w kierunku stawów gąsienicowych kierdel kozic. Ciekawostką jest, że obserwujemy w tym kierdlu i capy, i kozice, i koźlęta, czyli samce z samicami i z koźlętami. To można zaobserwować taki kierdel tak złożony tylko w okresie rui, która ma miejsce od końca października do początków grudnia. Generalnie w ciągu roku kierdel złożony jest głównie z samic, czyli z kóz prowadzących młode koźlęta. Natomiast samce żyją w odosobnieniu, albo pojedynczo, albo tworzą swoje takie kierdle capie. Tutaj obserwujemy kierdel dziesięciu kóz, z czego możemy wyróżnić cztery koźlęta tegoroczne. Jedno koźle starsze, takie dwu-, trzyletnie, jak również były capy, to takie najbardziej czujne, czasem srożące sierść na grzbiecie, jak i kozice, samice, które ewidentnie jedna z nich przewodzi, prowadzi to stado cały czas w kierunku żerowisk, jakiegoś bezpieczniejszego miejsca, a capy generalnie czuwają nad bezpieczeństwem. Ciekawostką taką jeszcze też, która tutaj cechuje kozicę żyjącą w górach, są przystosowania też do poruszaniu się, czyli mocna budowa nóg, z czego krótsze są te przednie, tylnie są trochę dłuższe, dzięki czemu kozica może też wykonywać długie skoki, nawet kilkumetrowe, tam do pięciu metrów, w zależności od tego, w jakim jest rejonie, miejscu, czy była spłoszona, w jaki sposób się poruszała. Również racie są ciekawie zbudowane, które się tam troszeczkę jakby rozchodzą na boki, są warstwy miększe, twardsze, dzięki czemu za pomocą tych ratek kozica może się dobrze trzymać skały i podłoża. Nierzadko można kozicę widzieć w ścianach skalnych o nachyleniu nawet czterdzieści pięćdziesiąt stopni i znakomicie biegających, skaczących po tych półkach, czy, czy nawet po stromszych fragmentach ścian. Również trzeba zwrócić uwagę na budowę serca. Bardzo duże serce ma kozica, dzięki czemu jest w stanie na tych dużych wysokościach, bowiem kozice głównie przebywają na wysokościach dużych. Zazwyczaj pomiędzy tysiąc osiemset a dwa tysiące dwieście metrów to taka jest stała strefa bytowania, oczywiście zmieniająca się i występują gdzieś wyżej, zimą schodzą niżej, ale tysiąc osiemset do dwa tysiące dwieście taka strefa, ta hal No to jest miejsce, gdzie po prostu mają bazę żerową, no i tu głównie przebywają w lecie. No i oczywiście no, im wyżej, tym tego tlenu jest mniej, więc żeby zaopatrzyć mięśnie w energię, to serce musi mocno pompować, więc jest po prostu stosunkowo duże. Również ciekawym też przystosowaniem kozicy do życia w tych warunkach górskich jest zmiana też sierści. W lecie ta sierść kozicy jest troszkę krótszy, jest ten włos i ma generalnie barwę brązową, która na tych zielonych, ładnie kwitnących łąkach wówczas kozica jest pięknie widoczna. Można ją łatwo zaobserwować. Natomiast już nadejściem jesieni i początkiem zimy kozica zmienia suknię na zimową, czyli taką czarną, prawie czarną i włos też jest dłuższy, dzięki czemu kozica się świetnie izoluje od tych niskich temperatur. Kozice teraz mają ruje w listopadzie, ciąża trwa około pół roku i kwiecień, maj, maj, czerwiec najpóźniej już tam, ale generalnie w maju są wykoty kozic, czyli koźlęta młode się kocą. Kozice te w ciąży i te nie w ciąży żyją oczywiście w tych kierdlach całą zimę i kiedy zbliża się czas wykotów, kozy ciężarne szukają, odłączają się od tych stad, kierdli, szukają takich miejsc zacisznych, tam wchodzą i rodzą młode. Miejsca takie, gdzie te młode się kocą, nazywane były dawniej kotelnicami. No i dzisiaj mamy taki kotelnic troszkę nawet w topografii, w nazewnictwie, w Tatrach naszych przyjętych. Po narodzinach takie koźle na początku oczywiście tam kilka godzin jest takie niemrawe, matka go tam wylizuje i już wkrótce następnego dnia jest praktycznie w stanie już za matką podążać. Kozy w Tatrach żywią się roślinnością, nawet drzewiastą, pędami, liśćmi, korą jarzębin, to generalnie zimą, a w okresie lata to nie gardzą praktycznie ziołoroślami. Najbardziej znany chyba jest omiek, kozłowiec, kuklik, ciemierzyca zielona, ostróżka, arcydzięgiel litwor, brzoz, borówka, jak również pędy kosodrzewiny, świerków małych, jałowca. Okres zimy, no to jest niestety ten okres najtrudniejszy dla kozicy, ponieważ roślinności nie ma, jest to wszystko przykryte śniegiem i trzeba sobie jakoś poradzić. Wówczas kozice są widywane znacznie niżej, schodzą do górnej granicy lasu i też trzeba pamiętać o tym, że kozice są ciężarne zimą. Dla nich na przykład jakaś ucieczka, kiedy są spłoszone, no stanowić może wielkie ryzyko nie tylko utraty życia, ale też no, utraty tej ciąży. Także ta zima jest tak naprawdę dla kozic najtrudniejsza. Kozica jest reliktem polodowcowym. Przetrwała okres zlodowacenia Tatr. Występuje od tamtego czasu w Tatrach, czyli te co najmniej dziesięć tysięcy lat. Choćby z tego samego tytułu należy się jej wielki szacunek. No i choćby z tej przyczyny oba parki narodowe, bo i Tatrzański Park Narodowy ze strony Polski, jak i słowacki Tanap, przyjęły je jako swoje logo.